Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w krótkich <laughs> żołnierskich słowach chciałabym powiedzieć troszkę o tłuszczach roślinnych, bo tutaj jakby wiedzę mamy, myślę, dość sporą, tylko trudno jest nam się odnaleźć potem na półce sklepowej. Poziom manipulacji faktami jest dość duży i chciałabym zbudować u Państwa taką czujność, zwłaszcza wtedy, kiedy sięgamy po butelkę ulubionego, ulubionego oleju. Na pewno jest tak, zastrzegę sobie jeszcze jedną <laughs> ważną rzecz. To jest temat na tyle trudny, że bardzo trudno jest wyartykułować w kilku minutach wszystkie fakty i obalić wszystkie mity. Ja tego na pewno nie zrobię, natomiast mam nadzieję, że naprowadzę przynajmniej na interesujące Państwa sprawy. W mojej ocenie bardzo wysoką pozycję wśród olei roślinnych powinna nadal mieć oliwa z oliwek. Tak? Ona ma jedną zasadniczą wadę. Jej proces produkcji jest bardzo drogi, bo zużywa się w tym procesie bardzo duże ilości, ilości wody. Niemniej jest to, oliwa jest pełna, wielo, jest, ma w dużej ilości jednonienasycone kwasy tłuszczowe, a to oznacza, że ona ma bardzo silny potencjał przeciwmiażdżycowy, tak? Ładnie reguluje stres oksydacyjny. Na pewno jest tak, że kontroluje też poziom glikemii, więc jest oczywiście godna po-, polecenia. Troszkę gorzej spisuje się w wysokich temperaturach, stąd też powinna być używana zwłaszcza do dań przygotowywanych na, na zimno. No ale jemy na zimno, na ciepło, tak? Więc jakby co dalej? Między innymi dlatego, że te koszty produkcji oliwy są dość drogie. Producenci zwłaszcza szukają takiej alternatywy, żeby nas namówić do kupienia innych, innych olei. Nie mam, ja sama jestem jakby zwolennikiem teorii dobre, bo nasze, <laughs> natomiast to nasze na półkach wygląda jak ich, a nie nasze i zaraz wyjaśnię dlaczego. Kluczową sprawą w doborze jakby oleju na półce jest to, czy ten olej jest rafinowany, czy też nie jest rafinowany. Radzę poczytać sobie o procesie rafinacji olei i wtedy będzie wszystko jasne, tak? W tym procesie po pierwsze są użyte wysokie temperatury, po drugie kilkukrotnie traktuje się produkt chemią, więc tak naprawdę olej rafinowany nie może mieć i nie posiada cech, których byśmy oczekiwali, tak? Taki, no nie będzie miał witamin, bo niby jakim, jakim cudem. Nie będzie miał też, nie zachowa, tak, kwasów wielonienasyconych, kwasów tłuszczowych wielonienasyconych, no bo przecież w tej obróbce dochodzi do bardzo niebezpiecznych przemian tych, tych tłuszczy. I I co się dzieje, tak? Dzieje się tak, że na butelkach pojawiają się komunikaty, krzyczą do nas tłoczony na zimno, z pierwszego tłoczenia, tak? Bez zapachu. To wcale nie są dobre <laughs> komunikaty i tutaj chciałabym, żebyście Państwo wykazali czujność, dlatego że generalnie olej powinien mieć cechy jakby rośliny, z której pochodzi, czyli olej słonecznikowy no gdzieś powinien pachnieć słonecznikiem, rzepakowy rzepakiem, kokosowy powinien dawać nam ten właśnie aromat kokosu, tak? I dalej, dalej jakby za każdym razem, kiedy pomyślę o roślinie, to ten olej powinien kojarzyć się z takimi miłymi doznaniami. Tak nie jest, bo w większości one są rafinowane. Na czym moja dzisiejsza prośba polega? Przyniosłam sobie dwa produkty. Moja prośba polega na tym, żeby jak się weźmie, ja nie pokażę oczywiście producenta, <laughs> natomiast jak się weźmie olej, to, to trzeba spojrzeć, chcemy dobry olej sobie kupić, tak? I to jest, tu jest mój ulubiony olej rzepakowy. No i cóż, piszę tutaj z pierwszego tłoczenia filtrowany na zimno. No i to już powinno dać nam, dać nam do myślenia, ale wystarczy spojrzeć na etykietę z tyłu i na tejże etykiecie, drodzy Państwo, znajdziecie informację sto procent rafinowany olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia, filtrowany na zimno. Najważniejsze jest to, co jest tutaj w pierwszych słowach. sto procent rafinowany olej rzepakowy. Bardzo dziękuję. On na pewno nam się nie zepsuje, nie zjełczeje, no bo przecież on już w sobie nic nie ma, <laughs> więc trudno, żeby tak się działo. Na pewno jest odporny na wysokie temperatury. To tak i bardzo długo może stać na półce. I jeszcze jedna rzecz, bardzo w tej chwili szlachetny produkt, to jest olej, olej kokosowy. Oczywiście nie pokażę producenta. Powinien mieć zapach kokosu, ale nie ma, drodzy Państwo, zapachu kokosu. I pisze na opakowaniu olej kokosowy. Hmm. Bezzapachowy. To już oznacza, że jest rafinowany, ale sprawdźmy na, na etykietce z tyłu, bo tego przecież producent przed nami nie ukryje. Olej kokosowy bezzapachowy, rafinowany. On również nie ma nic wspólnego z dziewiczym olejem kokosowym, który jest godny polecenia jak najbardziej. Ten nierafinowany olej kokosowy powinien znaleźć się w naszej diecie. Jeszcze jeden element jest ważny w przypadku właśnie takich produktów jak olej kokosowy, generalnie w przypadku produktów olei, oliw. Ważne jest, żeby był kraj pochodzenia tego produktu i, i nazwa producenta, bo proszę mi wierzyć, bardzo często nie ma takiej informacji, a to znaczy, że producent chce przed nami to, to ukryć. Zalecam więc Państwu czytanie etykiet i mam nadzieję do zobaczenia niebawem.